W samym sercu dawnego Krakowa, tam gdzie rynek główny tętni śmiechem i muzyką ulicznych grajków, stoi piękny kościół z dwiema nierównymi wieżami. Jedna jest wysoka jak świerk w górskim lesie, druga odrobinę niższa, ale równie dostojna. Dzieci, które spacerują po rynku, często zadzierają głowy i pytają, dlaczego te wieże nie są równe. Historia zaczyna się dawno temu, gdy żyło dwóch braci murarzy, starszy Jakub i młodszy Stanisław. Kochali swoją pracę i kamień niemal tak bardzo jak siebie nawzajem, a ich zadaniem było wznieść dwie wieże nowego kościoła mariackiego. Na początku pracowali ramię w ramię, żartując przy każdej kolejnej cegle. Stanisław lubił przy tym śpiewać, a jego piosenki niosły się wysoko w powietrzu. Z czasem Jakub zauważył jednak, że wieża brata rośnie szybciej. W jego sercu zasiano maleńkie nasionko zazdrości, które z dnia na dzień zamieniało się w kłujący krzak. Myśl, że jego wieża będzie niższa, nie dawała mu spokoju, aż pewnej księżycowej nocy wspiął się na rusztowanie Stanisława. Chociaż wolałby o tym zapomnieć, to właśnie wtedy w cień kościelnych murów padł zły czyn. Z zazdrości Jakub skrzywdził brata, a radosny śpiew młodszego ucichł na zawsze. Nazajutrz nikt nie usłyszał już melodii Stanisława. Jego wieża zatrzymała się dokładnie na tej wysokości, na której pracował w ostatniej chwili. Jakub dokończył budowę swojej, lecz od tej pory, nawet stojąc na jej szczycie, słyszał tylko echo własnego sumienia. Opowiada się, że zostawił tam kiedyś skrzynkę z narzędziami, a w niej swój ulubiony nożyk murarski. Nikt już go nie tknął. Narzędzie pozostało na górze jak cicha przestroga. Minęły wieki. Dorożki stukają kołami, hejnał z wyższej wieży rozbrzmiewa co godzinę na cztery strony świata, a turyści fotografują dwie nierówne wieże, pytając, jak to możliwe, że są tak różne. Choć opowieść ma cień smutku, niesie jasne światło. Zazdrość przynosi ból, a radość z sukcesów innych rośnie razem z nami. Każdy z nas może budować coś pięknego, jeśli pracuje z otwartym sercem i czystymi myślami. Kiedy więc następnym razem spojrzysz na dwie wieże kościoła mariackiego, pomyśl o braciach murarzach. Niech wyższa wieża przypomina o ambicji i odwadze, a niższa o potrzebie miłości i sile przebaczenia. W każdym z nas kryje się budowniczy naszych własnych marzeń. I jeśli pamiętamy o dobroci, nasze wieże mogą urosnąć równie pięknie, bez cienia zazdrości.